Idę zwiedzać Pałac Królewski, czyli Grand Palace w Bangkoku. Najpierw trzeba sobie wypożyczyć ubranie. Dają tutaj takie ładne, eleganckie spódniczki. A sweterek na szczęście miałam swój. No i teraz jeszcze 500 batów za wejście, bo musiałam zostawić kaucję. Nie miałam już batów, więc zostawiłam 20 euro <laughs> za tą spódniczkę. I teraz 500 batów za wejście i mogę zwiedzać pałac. On jest czynny codziennie od godziny 8 do 16. I oczywiście uważajcie, jak będziecie przed pałacem, bo zaczepia mnóstwo nieznajomych, wkręcają, że pałac teraz nie jest czynny, żeby poczekać po drugiej stronie ulicy. Tam oczywiście już się wami ktoś zajmie i wciśnie wam <laughs> jakąś wycieczkę, której wcale nie potrzebujecie, a tak naprawdę trzeba po prostu wejść główną alejką do środka i w punkcie informacyjnym, który jest wyraźnie oznaczony, wszystkiego się można dowiedzieć.
Pomiędzy 15:30 a 16 jest ostatnie 30 minut na zwiedzanie, które powinno odbywać się w ciszy, informują nawet o tym znaki, chociaż oczywiście nikt sobie z tego nic nie robi, zwłaszcza hałaśliwi z natury w sumie ludzie z krajów azjatyckich. Cały kompleks pałacowy jest bardzo duży, ale są trzy obowiązkowe punkty, które trzeba tutaj zobaczyć. Piękny, złoty Phra Si Rattana Chedi oraz kolorowy Mondop, do tego świątynia Szmaragdowego Buddy i oczywiście budynek pałacu. Mała ciekawostka, świątynia Szmaragdowego Buddy to jest najbardziej święte miejsce w Bangkoku.
Za mną najsłynniejsza chyba świątynia, czyli świątynia Szmaragdowego Buddy. W środku niestety nie wolno robić zdjęć. Są pięknie malowane ściany, zdobiony sufit, jest mnóstwo złoceń, chyba marmurowa podłoga. Wchodzi się oczywiście na boso i nie wolno stóp kierować do Buddy. A Budda w rzeczywistości jest maluteńki, postawiony na samym szczycie wysokiego, kilkumetrowego ołtarza.
Włączyłam na chwilę telefon, ale i tak nic się nie udało nagrać. Pora poszukać swoich butów i zwiedzać dalej. Oby jeszcze tu były. Dla mnie to już końcówka zwiedzania, bo przejdę teraz do głównego budynku pałacowego, ale jeśli Wy macie więcej czasu, to kawałek dalej za murami jest też świątynia Wat Po ze słynnym pomnikiem ogromnego złotego leżącego Buddy. A oto wielki pałac, kiedyś siedziba króla.
Przepraszam, że w okularach, ale pomimo tego, że są chmury, to po prostu przy blasku tych wszystkich ozdób zaczęły mnie boleć oczy. Dzięki Wam za uwagę. Kończymy zwiedzać kompleks pałacowy, czyli Grand Palace i przylegające do niego świątynię w Bangkoku. Zapraszam Was na dorota.in po więcej filmików i wpisów z relacją z mojej podróży do Tajlandii, w ogóle trzymiesięcznej całej podróży do Azji. Dzięki Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.